Zamknij mordę.
Sorki, misia.
Teraz się zesram. Serio, kurwa. W dupie tam takiego kasztana, że ja pierdolę.
Stary, dlatego ja dałem tej drugiej fali. Jak ja bym zapierdolił tą drugą falę, to byłoby tragedia.
Ja teraz siedzę, jakbym bąka puścił, to gówno leci. Od razu, nie? Nawet nie ma sensu puszczać, bo wiem, że gówno wyleci.
Kretyn jebany.
Ej, a ma ktoś taśmę?
No ja sobie dupę muszę zakleić, to mam.
Mam taśmę do dupy.
Serio mówię. Klejam dupę zaraz.
Ej, chciałbym, kurwa, żeby u nas kiedyś było TS nagrywany, nie?
Jest jedna rzecz, o której zapomniałem na lan.
To już kurwa podbili
No jest.
No.
internety.
To, żeby było?
Jakby TS był pokazywany, nie? Z TS-a dla ludzi.
No jest pokazywane.
Serio?
No.
Serio? Nie mów tak.
<laughs> Serio.
Nie, nie jest chyba.
Mam nadzieję, że nie teraz.
Jakaś ważna runda i tutaj gadanie o sraniu, nie? <laughs>
Ta, 15-14, kurwa, ale mam krakena w dupie.
1 na 1, a moc...
Albo zostaje 1 na 1, 15-14 i mówię, kurwa, zaraz go wpierdolę i wysram. Fajne by to było.
Szczerze? Mnie też to jak gówno kurwa dopadło. Przez tego Energola i fajki.
No kurwa, przecież to tak wzbudza dupę.
Ej, jak coś to jest TS.
No.
Co?
Serio.
No mówię, że jest.
O kurwa.
<laughs>
<laughs>
A pierdolę.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Jebany kraken.
Już mi piszą o tym.
Jest okej.
Serio?
Tak.
Mi tylko napisali, że mało strzela, ale tak to...
No trudno, nie?
No. Ej, to...
Ej, fajny mikrofon ktoś ma.
A, bo ja tutaj poprawiam. Teraz będzie okej. A ty jak jest? Czy co?
Ale nakurwiam boty.
No pewnie. Ja pierdolę, żałosne, nie będzie można gadać normalnie.
Oj no.
Tylko będziemy musieli wyglądać jak profesjonaliści.
Jest SLTV POW 1, POW 2.
O Boże, żałosne.
Potem będziemy... A, nie chcę o tym gadać, no.
O.
Jebać to, kurwa.
U Micha gość napisał, że w dupie ma takiego kasztana mocek.
<laughs> Na fanpage'u?
Na serwerze.
<laughs> No trudno, no mam, no co no. Zdarza się każdemu.
Ty zamiast też, kurwa, się wysrać?
Co?
Kurwa, chodzi z gównem w dupie.
Ej, trzeba wygrać to szybko, bo serio. To sranie bez za mocne.
Dobrze, że Daru dałeś mi Red Bulla, bo właśnie goś przyniósł.
Tam wysramy Hellraiser z hotelu.
Tam widzę właśnie.
Szczerze? Jak nie wygram tego meczu, to zrobię to na scenie.
Ej, schowajcie to z góry.
Postawisz klocison?
Tak, tak.
Weźcie butelki.
Ziomeczek.
Ej, zrobimy miejsca ten, potem wiatrak weźmiemy.
Chowajcie to z góry na dół.
Nie, to twój, kurwa.
Nie wylej tego kurwiaku.
Co tak za...
Kurwiaku z grzybą.
Ej, trzęsienie ziemi było, szpera zjebałeś się, kurwa, na pewno.
Nie, ja nie teraz.
Serio, zatrząsła się ziemia. Boże, jak napierdalam te boty, ja pierdolę. Ile mam punktów. Ej, jakbym grał w Hellraisers i żeby widziałbym mojego powa teraz, to bym się zesrał.
Taki miły ziomek.
A nawet nie jestem z Hellraisers, a i tak bym to zrobił. Ale w sumie nie.
Zamknij papę już.
Leszu?